Dla kobiet bardzo ważna jest ich relacja z mamą. I że jeżeli relacja z mamą jest zaburzona, to trzeba mieć tego świadomość i powiedzenie: ja mam fatalną relację z moją matką, nienawidzę jej, nie chcę w ogóle mieć z nią kontaktu, tak? Ja mówię, no to idź z tym na terapię, tak? To nie jest dobra rzecz, to tobie nie służy. My tutaj już wiemy, że to też kobiecości nie służy, a taka osoba mówi, ale to mi w ogóle nie szkodzi, ja się już odcięłam z relacji z matką, odcięłam się od tego, w ogóle mnie nie rusza, nie rozmawiam z nią. No i czy tu, Agnieszka, możesz nam dać taką receptę, co w takiej sytuacji zrobić?
No ja mam też takie klientki, no więc ja od razu ich sprowadzam na ziemię, że odcinając się od matki, odcinają się od swojej żeńskiej energii. Czyli jakby blokują, jakby wypierają połowę siebie. I bardzo ważne jest uzdrowienie energii w relacji z mamą. Czyli jeżeli, no to jest cały proces, to się na jednej sesji nie odbywa, ale właśnie jak wychodzą z takiej perspektywy, że ktoś nienawidzi, chce się odciąć, no ja często właśnie mam z tym pracuję, bo wielu z moich klientów mieszka za granicą. To są Polki, które wyjechały za granicę, ale no powodem najczęściej było to, że one uciekły od matki czy z domu rodzinnego, bo tak jest, albo się ucieka na studia za granicę, albo w ogóle się wychodzi bardzo wcześnie za mąż, bo chce się uciec z domu rodzinnego.
Tak.
Najczęściej, chociaż nie zawsze, ale w wielu przypadkach matka była tym jakby zapalnikiem, czyli relacja z nią. Więc bardzo ważne jest uzdrowienie tych emocji w relacji z mamą. Da się to zrobić, da się to jakby przepracować i no są na to sposoby. Ja bardzo zapraszam. To, no właściwie mama jest zawsze u każdego do ruszenia, do domknięcia, do przepracowania. Nawet jak ktoś mówi, że już z mamą pracował kilka razy, i wybaczania, i różne tutaj techniki, ale i tak mama jakby wpływa na nas na wielu poziomach życia, czyli jak na przykład przepracujemy sobie, posprzątamy sobie na przykład obszar finansów, bo mama nas na przykład blokowała w jakiś tam sposób przekonania od niej i wzorce, no to za jakiś czas może wyjść coś takiego, że Trzeba nad mamą pracować w aspekcie relacji partnerskiej czy pasji, bo niektóre kobiety nie pozwalają sobie na przykład na odpoczywanie czy na pasję, są w tym trybie pracy i cały czas działania, bo na przykład też mają wzorce, że od mamy na przykład, tak, że nie pozwalają sobie pracować, bo mama odpoczywać, bo mama też sobie nie pozwalała na przykład. I to wszystko potrzebuje być wyrażone, zrozumiane i bardzo ładnie potem to jakby uzdrowienie relacji z mamą naprawia w życiu bardzo wiele aspektów. Poprawia satysfakcję z życia, po prostu jest luz, czuje się no, skrzydła dopiero wtedy, bo nie da się, ja nie polecam odcinania, bo to tak jakbyśmy wypierali siebie, wypierali połowę co najmniej siebie. Czyli ja polecam integrację, czyli tak jakby zobaczyć to w takiej jakby perspektywie, w takich innych jakby inne spojrzenie, tak, inne zrozumienie. No ale kluczem jest wyrażenie tych emocji z dziecka, tych wszystkich krzywd, które jakby dziecko doświadczało od strony mamy. Więc tu też jest potrzebna ta gotowość, żeby być otwartym na to wyrażanie tych emocji, tego wewnętrznego dziecka w nas, które jest przez mamę zranione. I też nie trzeba się konfrontować z mamą, aby to uzdrowić.
No właśnie. Bo tu pytanie od razu mi się nasuwa. Jeżeli relacja córki z mamą jest taka, że mama jest agresywna, córka się odcięła, ale po drodze też bywa agresywna wobec mamy, no robi się no, dysfunkcyjna ta relacja, to kto ma się zgłosić na terapię?
Mhm.
I mama, i córka? Jak ty byś polecała?
Jeżeli córka, znaczy no my mamy wpływ tylko na siebie, więc dziecko jakby nie może zmusić, żeby rodzic przyszedł, może tylko nad sobą pracować. I zazwyczaj, jeżeli ta energia się poprawi już z jednej strony, to to będzie miało też pozytywny wpływ na tą drugą osobę. Czyli jeżeli matka nie będzie już czuła, że my mamy do niej złość, żal, gniew, nienawiść, jeżeli ona już nie będzie w tej energii naszej tego czuła, to ona też się na nas otworzy. No i jeszcze takie tutaj w tym kontekście podsumowanie, że jeżeli my coś chcemy, oczekujemy jakiegoś zachowania ze strony mamy, że ma nas na przykład przeprosić, powiedzieć kocham, przytulić, czy dać coś, to my potrzebujemy najpierw dać to sami, pierwsi. Czyli nie będzie to działać, że my coś oczekujemy, wymagamy i ktoś nam to da.
Mamie.
Tak to nie działa. Więc polecam bardzo popracować sobie nad relacją z mamą i to działa. To działa, przestają, są duże zmiany i u mnie, i u moich klientów są naprawdę bardzo duże zmiany w życiu i po przepracowaniu relacji z mamą. I naprawiają się te relacje i klientki mówią, w końcu mogłam mamę przytulić, bo były, nie wiem, imieniny czy coś i w końcu poczułam, że taką więź z nią. Poczułam, że miłość, że jestem przepływ miłości, a przez 40 na przykład lat tego nie czułam. A po tych procesach jest naprawdę bardzo duża zmiana że w tej relacji.
I to też ma wpływ na kobiecość. I to też ma wpływ na kobiecość, prawda?
Tak, i wtedy się od razu odblokowuje ta kobieca energia i my tym emanujemy. A jak blokujemy, no to ją jakby i blokujemy swoją kobiecość i siebie.